Witajcie wszyscy serdecznie w naszym Centrum Nauki WonderHub. Nazywam się Brian Ebrey, WonderHub Experience Officer. Poznaj nową serię WonderHub Performance G dwa. Inteligentny monitor interaktywny, zaprojektowany do codziennego nauczania i spotkań. W opakowaniu znajdziesz wszystko, co jest potrzebne dla łatwej instalacji. Uchwyt ścienny, instrukcję obsługi i przewodnik instalacji. Jeśli wolisz stojak mobilny, jest to dostępna, dodatkowa opcja, która doskonale sprawdzi się w wielofunkcyjnych przestrzeniach. To urządzenie to siedemdziesięciopięciocalowy model, który posiada wbudowaną kamerę oraz mikrofony. Seria Performance G dwa jest dostępna w wersjach sześćdziesięciu pięciu, siedemdziesięciu pięciu i osiemdziesięciu sześciu cali, z kamerą i mikrofonami lub bez nich, co zapewnia pełną elastyczność, by sprostać różnym potrzebom i budżetom. Zacznijmy od przyjrzenia się jego konstrukcji i podzespołom. Obudowa charakteryzuje się eleganckim, matowym wykończeniem, które ogranicza pozostawianie odcisków palców, a to wszystko dzięki procesowi anodowania oraz piaskowaniu o ziarnistości dwieście. Pod ekranem znajdują się fizyczne przyciski skrótu, takie jak regulacja głośności czy przycisk wstecz, zapewniające szybki dostęp do wybranej funkcji za jednym naciśnięciem. Wzdłuż dolnej, przedniej krawędzi monitora znajdują się porty, w tym pełnofunkcyjny port U S B C do przesyłania obrazu i ładowania telefonu, a także liczne porty tylne do rozbudowy. Tylne gniazdo O P S umożliwia dodanie modułu komputera i łatwe przełączanie między systemami Windows i Wonder O S, gdy jest to wymagane. Ekran oferuje rozdzielczość cztery K z optyczną redukcją emisji niebieskiego światła dla większego komfortu oczu. Dzięki jasności czterystu pięćdziesięciu nitów wyświetlana treść pozostaje wyraźna i czytelna w normalnym oświetleniu wewnętrznym, a bezszczelinowe łączenie panelu z szybą sprawia, że pisanie jest płynne i naturalne. Jeśli zdecydujesz się na model z kamerą i mikrofonem, otrzymasz kamerę cztery K ze sztuczną inteligencją, zestaw ośmiu mikrofonów o zasięgu do dwunastu metrów, funkcję śledzenia mówcy oraz automatyczne kadrowanie dla dyskusji grupowych. Dźwięk to dwa dwudziestowatowe pełnozakresowe głośniki i dwudziestopięciowatowy subwoofer. Możesz wybrać spośród pięciu trybów dźwięku, takich jak spotkanie czy standardowy. Tryb A V jest przystosowany do częstego odtwarzania multimediów, zachowując czystość nawet przy wyższych poziomach głośności. Przejdźmy teraz do systemu operacyjnego. Po włączeniu od razu uruchomi się Wonder O S, oparty na Androidzie i regularnie aktualizowany bezprzewodowo, jak smartfon. Pasek wyszukiwania Google na środku przenosi bezpośrednio do przeglądarki. Skrót Wi-Fi po prawej stronie sprawia, że konfiguracja sieci jest bardzo szybka i prosta. Przesuń w lewo na stronę z widgetami, aby zobaczyć status urządzenia i szybkie wskazówki. Znajdziesz ponad dwadzieścia przydatnych narzędzi, takich jak kalkulator czy pianino, aby dodać kreatywności i zaangażowania do zajęć i spotkań. Wbudowane aplikacje to WonderCast do przesyłania ekranu i Biała Tablica do cyfrowego pisania.
Chcesz zaprezentować plik PowerPoint i dodawać adnotacje? Użyj podzielonego ekranu lub wielozadaniowości okienkowej. To był przegląd Performance G dwa. Dziękujemy za uwagę. Wrócimy z kolejnymi wspaniałymi funkcjami. Bądźcie z nami.